Kasiu, no to teraz nasz ulubiony temat M jak miłość i ja nie będę pytała o fenomen tego serialu, ale tak się zastanawiam, czy ty jako aktorka, osoba, która tam występuje już bardzo, bardzo długo, masz jakieś wątki oprócz swojego, bądź bohaterów, aktorów, których w szczególny sposób darzysz sympatią?
Mm, ciężko tutaj jest jakby wyszczególnić pojedyncze osoby, bo cały zespół jest naprawdę fantastyczny i aktorzy, którzy występują, też są świetni. Z większością e, mam kontakt jakby jeśli chodzi o ten jakby skład rodzinny, to się spotykamy, mamy wspólne sceny, więc jakby znamy się, ale jest część aktorów, których nigdy nie spotkałam na planie. I to jest dla mnie niesamowite. Ostatnio z Igą Kreft miałam sceny i tak usiadłyśmy we dwie i mówię: Iga, to jest chyba nasza pierwsza wspólna, taka indywidualna, tylko ty i ja scena na przestrzeni, tam, nie wiem, dwudziestu lat. No ona mówi, rzeczywiście. Ja mówię, czasem gdzieś tam się spotykałyśmy w wątkach e, jakichś wspólnych wesel e, czy jakichś innych przyjęć, gdzie byli wszyscy, mm, ale to nie były takie sceny, gdzie jesteśmy tylko we dwie i tylko my dialogujemy. Więc ym, to jest właśnie zastanawiające i ciekawe, bo kiedy nagrywamy mój wątek, no to inni aktorzy wtedy nie pracują. Kiedy oni nagrywają swój wątek, ja wtedy nie jestem na planie, więc spotykamy się na bankietach, których ostatnimi czasy nie ma ze względu na pandemię.
A czy twoja babcia, bo też miałyśmy przyjemność porozmawiać o twojej e, babci, która na pewno jest twoją fanką, ogląda serial?
Tak, babcia śledzi moje losy telewizyjne, ogląda serial, codziennie się pyta mojej mamy, kiedy Kasia będzie w pytaniu na śniadanie i wyczekuje, jakby tak samo zbierała wycinki gazet, więc jest moją wielką fanką, wspiera mnie i cieszy się z moich sukcesów.
A daje ci jakieś rady? Albo krytykuje? Bo często tak jest, że rodzina e, patrzy na nas takim bardziej surowym okiem.
Tak, babcia y, nigdy dla mnie była, nie, nigdy nie była dla mnie surowa, natomiast zawsze powtarza mi jedno. Kasieńko, czesz się do góry, nieładnie jak te włoski tak wiszą, więc babciu <laughs> dzisiaj nie będziesz zadowolona. Mówi, albo sobie podkręć je odrobinkę. Więc to są jedyne rady, jakie babcia mi daje. Czesz się do góry. Cześć, tu Kasia Cichopek, oglądajcie Jastrząb Post.